Gruzin ukradł paliwo ze stacji na A cztery, ale pomylił benzynę z dieslem. T V P Info przerwało relację, aby pokazać Trzaskowskiego na farmie wiatrowej. Mieszkanka Jarosławia wezwała służby na pomoc marzannie. Cześć, witam was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia. Numer dziesięć. czterdziestojednoletni obywatel Gruzji, który ukradł paliwo z jednej ze stacji na A cztery, chwilę później utknął na pasie awaryjnym, ponieważ pomylił benzynę z dieslem. Do zdarzenia doszło w poniedziałkowy poranek siedemnastego marca na stacji M O P w Kraśniku Dolnym. Co ciekawe, policjanci podjęli wobec niego interwencję nie aby go aresztować, a żeby sprawdzić, dlaczego stoi na poboczu i ewentualnie udzielić mu pomocy. To sam Gruzin przyznał się im, że ukradł paliwo, jednak na swoje nieszczęście ukradł niewłaściwe. Mężczyzna został przewieziony do komisariatu policji w Kruszynie, gdzie usłyszał zarzut kradzieży paliwa, a następnie do sądu, gdzie w trybie przyspieszonym został skazany na karę grzywny oraz obowiązek naprawienia szkody. Także jakbyście pytali, tak, Gruzin dalej może jeździć po polskich drogach i dalej kraść paliwo. Kto wie, być może kolejnym razem zamiast stacji paliw okradnie komuś dom. Lepiej pochowajcie swoje banknoty z Monopolii. Numer dziewięć. Brytyjska marka odzieżowa Snug rzekomo otrzymuje sto skarg dziennie, ponieważ jej modelki są zbyt grube. Niezadowoleni klienci twierdzą, że nadmierne pokazywanie modelek plus size promuje niezdrowy styl życia. Założycielka marki Brigida Reid odpiera zarzuty, twierdząc, że krytykowanie osób plus size wcale nie sprawi, że te schudną, a wręcz przeciwnie, mogą jeszcze przytyć, gdyż krytyka może negatywnie odbić się na ich zdrowiu. Internauci zwracają też uwagę na pewną niekonsekwencję w działaniach brytyjskiego Urzędu do Spraw Standardów Reklamy. Miesiąc temu zakazał on reklamy innej marki odzieżowej Next, ponieważ modelka na zdjęciu wyglądała na niezdrowo chudą. Dlaczego więc modelki, które wyglądają na niezdrowo otyłe, są już w porządku? Numer osiem. dwudziestodziewięcioletnia Brazylijka, która odmówiła płaczącemu dziecku miejsca w samolocie, w efekcie czego straciła pracę, pozywa osobę, która nagranie z nią wstawiła do sieci. Sytuacja miała miejsce w grudniu zeszłego roku podczas lotu z Rio de Janeiro do Belo Horizonte. Jennifer Castro po wejściu na pokład zdała sobie sprawę, że na jej miejscu przy oknie, za które specjalnie zapłaciła, siedzi jakiś czterolatek. Po zwróceniu uwagi jego matce i zwolnieniu miejsca, dziecko, które najwyraźniej dalej chciało patrzeć przez okno, wpadło w trwającą przez cały lot histerię. Inni pasażerowie, zamiast jednak być źli na matkę, że nie potrafi uspokoić syna, zaczęli najeżdżać na dwudziestodziewięciolatkę. Jedna z pasażerek postanowiła nawet sfilmować wyraźnie speszoną dziewczynę bez jej zgody, określając jej zachowanie jako obrzydliwe i zarzucając brak empatii. Nagranie, które wstawiła na TikToka, szybko zyskało miliony wyświetleń i stało się tematem numer jeden w kraju. W efekcie medialnej burzy, jaką wywołało, dwudziestodziewięciolatka straciła dobrze płatną i stabilną pracę w banku, a w obawie przed negatywnymi reakcjami przestała wręcz wychodzić z domu. Dopiero dzisiaj, kiedy kurz już nieco opadł, Castro pozywa pasażerkę, która bez jej zgody ją nagrała, a także linie lotnicze Gol Airlines. Pozew ma na celu nie tylko uzyskanie odszkodowania, ale także ustanowienie jasnych zasad dotyczących ochrony pasażerów i wyznaczenie granicy dla tego typu zachowań. Co ciekawe, mimo ogromnego upokorzenia, jakie ją spotkało, jej profil na Instagramie w krótkim czasie zyskał też prawie dwa miliony obserwujących. Kobieta najwyraźniej, nie mając już nic do stracenia, postanowiła wykorzystać swoją rozpoznawalność i rozpocząć karierę influencerki.
Numer siedem. Według najnowszych badań Narodowego Instytutu Kardiologii żonaci mężczyźni są ponad trzykrotnie bardziej narażeni na nadwagę i otyłość. Badanie objęło dwa tysiące czterysta pięć osób w wieku około pięćdziesięciu lat. Wyniki analiz wykazały, że u mężczyzn pozostających w związkach małżeńskich ryzyko nadwagi było aż trzy przecinek dwa razy większe niż u ich nieżonatych rówieśników. Także nic, tylko czekać, aż po siłowniach zaczną krążyć już nie tylko trenerzy personalni, ale i prawnicy rozwodowi. Co ciekawe, w przypadku kobiet nie zaobserwowano wpływu stanu cywilnego na masę ciała, co badacze tłumaczą między innymi poziomem wiedzy dotyczącej zdrowego stylu życia oraz tym, że kobiety po prostu częściej niż mężczyźni podejmują działania mające na celu kontrolę masy ciała. Przy czym może to wynikać nie tylko z wewnętrznej motywacji, ale i presji społeczeństwa. Numer sześć. Francuskiemu naukowcowi odmówiono wjazdu do U S A po tym, jak funkcjonariusze imigracyjni na lotnisku znaleźli w jego telefonie prywatne wiadomości, w których krytykuje Trumpa i Elona Muska. Mężczyzna pracujący dla francuskiego Narodowego Centrum Badań Naukowych przyleciał do Ameryki na konferencję naukową w Houston. Niestety, mimo posiadanej wizy, opłaconych noclegów i biletu powrotnego, Francuz został zawrócony. W ramach losowej kontroli bezpieczeństwa strażnicy graniczni znaleźli w jego telefonie wiadomości tekstowe do znajomych, w których w nieprzychylny sposób wyraża się on na temat obecnego prezydenta. Nawet nie tyle jego samego, co jego polityki wobec badań naukowych. Jak w końcu wiadomo, w zaledwie dwa miesiące od objęcia urzędu Trump zdążył wycofać Stany Zjednoczone ze Światowej Organizacji Zdrowia, Porozumienia Paryskiego, czy na szefa Departamentu Zdrowia powołał sceptyka szczepionek, który nie jest lekarzem, który myśli, że ryboflawina to niebezpieczny dodatek do żywności i chce jego wyeliminowania tylko dlatego, że nie potrafi wymówić jego nazwy.
Uh, this is a list of ingredients from foods, uh, carrageenan, riboflavin, monosodium glutamate, and twenty others that I can't pronounce.
Tymczasem ryboflawina to po prostu alternatywne określenie na witaminę B. Amerykańskie władze rzekomo uznały nienawistne wobec Trumpa wiadomości jako noszące znamiona terroryzmu i odesłały mężczyznę z powrotem do Francji. Numer pięć. T V P Info przerwało relację z pożaru jednego z najważniejszych lotnisk w Europie, ponieważ Rafał Trzaskowski odwiedzał farmę wiatrową. Relacja dotyczyła zdarzenia na brytyjskim lotnisku Heathrow, które spowodowało gigantyczne utrudnienia nie tylko w kraju, ale również w całej Europie. Międzynarodowy port obsługuje dziennie ponad dwieście tysięcy pasażerów, z których wielu stanowią Polacy. Wyspy Brytyjskie to wciąż jedno z największych skupisk Polonii na świecie. A jednak tragedia musiała ustąpić innemu, zdaniem T V P Info, ważniejszemu wydarzeniu, a mianowicie konferencji prasowej Rafała Trzaskowskiego. Dziennikarz Artur Kieruzal zdążył wypowiedzieć zaledwie jedenaście słów, kiedy prowadzący w warszawskim studio postanowił przerwać mu słowami: musimy przerwać, bardzo dziękuję, dlatego że Rafał Trzaskowski odwiedza właśnie farmę wiatrową i chcemy to Państwu pokazać. Internauci ocenili zachowanie jako żenujące i rozczarowujące. Wszak nowe T V P jeszcze rok temu obiecywało czystą wodę, a przerywanie programów, aby pokazać Morawieckiego jedzącego kremówkę czy Kaczyńskiego pod schodami smoleńskimi, miało być już tylko mrocznym wspomnieniem.
Co za żenada. O Boże, zrobiła się dawna T V P Info. Początek mieli w miarę, ale im dalej w kampanię, tym większa patologia. Mój kolega konfiarz, któremu wczoraj tłumaczyłem, że nowe T V P jest lepsze od pisowskiego, będzie się teraz ze mnie śmiał przez miesiąc. Napisać o sprawie nie mogła powstrzymać się nawet protrzaskowska Gazeta Wyborcza, co już samo w sobie świadczy, jak bardzo żałosne było to posunięcie. Numer cztery. Jakby Tesla Elona Muska nie miała ostatnio wystarczająco problemów, właśnie okazało się, że z powodu odpadających stalowych paneli musi wycofać prawie wszystkie Cybertrucki. Tak to te niezniszczalne. Usterka rzekomo spowodowana jest użyciem niewłaściwego kleju do ich mocowania. Narodowa Administracja Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego nakazała wycofać prawie pięćdziesiąt tysięcy pojazdów, ponieważ panele biegnące wzdłuż lewej i prawej strony mogą się odczepić podczas jazdy. Jak śmieją się złośliwi, to niebezpieczne. Jeśli oderwie się wam dach, ludzie zobaczą was w Cybertrucku. O problemie zrobiło się głośno po tym, jak w sieci zaczęły pojawiać się nagrania, na których ludzie dosłownie odrywają panele Cybertrucków gołymi rękoma. Numer trzy. Komenda Powiatowa Policji w Lubaniu aresztowała czterdziestodwuletniego mieszkańca powiatu lubańskiego, który z jednego z boisk Orlik w Leśnej pod osłoną nocy ukradł defibrylator służący do ratowania życia. Po wytypowaniu sprawcy przez policję i udaniu się do jego miejsca zamieszkania, czterdziestodwulatek miał stwierdzić, że sprzęt nie był mu do niczego potrzebny, a ukradł go jedynie dla satysfakcji. Mimo że wartość takiego defibrylatora to jakieś piętnaście tysięcy złotych, spieniężenie go mogłoby stanowić nie lada wyzwanie. Sprzęt praktycznie nie nadaje się do sprzedaży. Przekonał się o tym pewien trzydziestopięcioletni Ukrainiec, który po kradzieży defibrylatora z jednego z warszawskich banków i bezskutecznych próbach sprzedaży go w kilku lombardach, ostatecznie postanowił porzucić go w galerii handlowej, a aresztowany został i tak, i tak. Numer dwa. Pewna mieszkanka Jarosławia postawiła na nogi wszystkie służby ratunkowe z powodu tonącej marzanny. Do zdarzenia doszło dwudziestego marca w pierwszy dzień astronomicznej wiosny. Niezidentyfikowana kobieta przechadzająca się wzdłuż Sanu zadzwoniła na sto dwanaście, twierdząc, że w wodzie po drugiej stronie rzeki widzi ubraną w różową kurtkę osobę zaplątaną w nadbrzeżne krzaki. Na miejsce błyskawicznie zadysponowane zostały Państwowa Straż Pożarna, Policja oraz Przemyski Zespół Ratownictwa Medycznego. Wszystko, aby odkryć, że osobą rzekomo potrzebującą pomocy była najzwyklejsza w świecie kukła marzanny. Kukła, którą najprawdopodobniej wrzuciły do rzeki jakieś przedszkolaki, aby w symboliczny sposób pożegnać zimę i powitać wiosnę. Oczywiście podobnie jak w przypadku sprzed miesiąca, kiedy to inna kobieta wezwała służbę do rzeźby śpiącego Jezusa pod kościołem, policja i tutaj nie zamierza karać za nieuzasadnione wzywanie służb. Wszak intencje dzwoniącej były dobre. Numer jeden. TikToker Łatwogang wkręcił Roberta Lewandowskiego w zostanie świadkiem na jego ślubie. Podstęp rodem z kreskówek polegał na podsunięciu piłkarzowi kartki na rzekomy autograf dla młodszego brata, tymczasem w rzeczywistości będącej zakamuflowaną umową. Ja, Robert Lewandowski, podpisując się na tej kartce, oficjalnie oświadczam, jak i zobowiązuję się na przyjście na ślub Piotra Łatwoganga oraz zostanie jego świadkiem. Wiele osób zastanawia się teraz, czy taka umowa w ogóle jest wiążąca, a Lewandowski faktycznie musi przyjść na jego ślub. Według Marcina Kruszewskiego sprawa Marcina nie bardzo, gdyż podpisujący umowę został wprowadzony w błąd. Jeszcze inni zastanawiają się, czy za taki podstęp, jakby nie patrzeć, doprowadzenie kogoś do podpisania umowy, o której ten nie miał pojęcia, To TikTokerowi grożą jakieś konsekwencje prawne. Cóż, to zależy od dalszych działań TikTokera. Jeśli cały prank skończy się tylko na filmiku, na którym chwali się, że wkręcił lewego, to prawdopodobnie żadne. Gdyby jednak Łatwo Gang faktycznie próbował wyegzekwować tę umowę i chciał wymusić na Lewandowskim przybycie na ślub, tym samym uzyskując osobistą korzyść, teoretycznie mógłby odpowiadać jak za oszustwo i mogłoby mu grozić od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Okej, tym podstępnym jak wielosztuki w żabce akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!